Katarzyna Glema, jestem dogoterapeutą, przewodniką psa, psów, które pracują właśnie z dziećmi w dogoterapii. Od września dwa tysiące piętnastego roku przychodzimy do Orzeszka. Tara jest starsza, młodsza Shelly. Oba psy to labradory, obie suczki. Przychodzimy zawsze we wtorki między godziną dziesiątą a dwunastą. Dzieci też w tym czasie mają na dworze zajęcia hipoterapii. A z pieskami bardzo lubią się spotykać i w zależności od tego, co dane dziecko, jak funkcjonuje, czego potrzebuje, to myślę, że staramy się być blisko nich. Dzieci leżące mogą się przytulić, usłyszeć bicie serca psa, dotknąć sierści, pogłaskać, poćwiczyć, dotyk, nacisk. Psy mają niesamowite wyczucie, potrafią rozpoznać, kto jest bardziej aktywny, kto porzuca z nimi piłeczkę, kto poczęstuje chętnie smakiem, a kto chce się przytulić, to też się pięknie kładą i e, zbliżają. Widzisz, ona ma teraz dwie razem. Proszę.
Tak?
Tak. Gdzie można pójść pieskiem? Na?
Na belkę.
Na spacer, pięknie. Zajęcia dogoterapii mają dzieciom pomóc w codziennym funkcjonowaniu, mają też pomóc nawiązać kontakt ze zwierzęciem. Czasem są różne opory, problemy właśnie z nadwrażliwością dotykową, dźwiękową, z tym, że pies się rusza, że jest żywą istotą. Mówi się, że kontakt z, ze zwierzakiem bardzo mocno też pomaga redukować stres taki codzienny. A myślę, że w samych, w samych problemach, które dzieci mają w normalnym funkcjonowaniu, w, w tym, jak mają poznawać świat dookoła i, i uczyć się go, też tych stresów mają sporo.